To jedziemy dalej. Cześć, witajcie po tej stronie Kasahara, zapraszam Was do kolejnego materiału. Będę omawiał tutaj rework Malzahara, który wchodzi w taki skład ogólnych reworków w środku naszego sezonu szóstego. Liczba zmian jest dość ogromna i zanim zacznę omawiać, to warto, myślę, zajrzeć do takiej rzeczy, jaką jest encyklopedia reworku magów na naszym serwisie How to Play. Możecie to znaleźć w linku poniżej. I również znajdziecie link z tym artykułem, z którego będę wszystko czytał i Wam omawiał umiejętności. I omawiam umiejętności na podstawie tego, co przetestowałem na PBE. Ja nie czytam Wam tego, co Riot zaproponował w artykule, bo to nie jest do końca jasne. Musiałem to sprawdzić osobiście, dzięki temu mogę Wam to opowiedzieć dokładniej i wytłumaczyć, jak dana postać działa po zmianach. Więc zacznijmy tutaj od początku. Nowością u Malzahara jest umiejętność bierna, tak? Najpierw zobaczmy film. Widzicie? Taka tarcza, no nie wiadomo, o co chodzi z samego filmu, z opisu też średnio, więc wam wytłumaczę. Jeżeli Malzahar jest poza walką, nie dostaje jakichkolwiek obrażeń i nie dostaje jakichkolwiek efektów CC, to pojawia się wokół niego tarcza. Być może źle powiedziałem poza walką. Należy to uściślić. Jeżeli Malzahar nie otrzymuje obrażeń, czyli można atakować, można używać umiejętności. Mogą nas również atakować miniony. Jednakże nie może nas zaatakować wróg, ani nie możemy dostać żadnego efektu CC. Podejrzewam, że tu chodzi o takie też efekty CC jak Ulti Barda, tak? Czyli jest na nas efekt CC, ale nie otrzymaliśmy obrażeń. Po prostu przez jakiś czas, około 20 sekund, nic nas nie może dotykać, oprócz minionów. My możemy atakować, ale na nas nic nie może wpływać i wtedy wokół Malzahara wytworzy się tarcza, która wygląda dokładnie jak na tym filmiku. I co ta tarcza daje? Że przez sekundę od zadania obrażeń, jak i te obrażenia, które są zadane pierwsze, są zredukowane aż o 90%. Czyli jak ktoś zada nam 1000 obrażeń, to tylko otrzymamy 100. I to działa przez całą sekundę. To nie chodzi tylko o te pierwsze obrażenia, tylko jeżeli kilku wrogów jednocześnie by nam trzasnęło, to przez tą sekundę, zanim ta tarcza zostanie zdezaktywowana, to te obrażenia będą pochłaniane o 90%. Dodatkowo też są anulowane efekty CC, czyli stuny, Po polsku ogłuszenia, spowolnienia i przez tą sekundę również jesteśmy na to niewrażliwi. Czyli otrzymujemy coś jakby E Morgany, czyli brak shielda, jednocześnie z redukcją obrażeń przez sekundę. No tylko to się aktywuje, jak sami nie jesteśmy aktywowani. Ta tarcza jest raz na jakiś czas. Jeżeli chodzi o Q, to się nic nie zmieniło. Jest to taka brama, przepraszam, tutaj było pewnie za głośno, która się zamyka i ucisza wrogów. Akurat tutaj nie ma zmian. Przejdźmy do W, bo tutaj mamy nowość. Jeżeli sobie przypominacie stary pasyw Malzahara, tak? No to było tak, że co czwarte zaklęcie przyzywał się pająk i on sobie tam chodził i sobie kogoś tam bił, tak? Teraz już nie ma tego jako umiejętność bierna, jest to umiejętność W. Ona znajduje się pod W, a nie ma obecnego W, ale ono zostało trochę dalej przeniesione i wam też o tym powiem. Wszystko po kolei. Więc przejdźmy do naszych robaczków. Najpierw obejrzyjmy film. No tutaj sobie Malzahar kastuje robaczka. Robaczek jaki jest, każdy widzi. I teraz wam wytłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Więc jest sytuacja taka, że naciskacie W i przed wami pojawia się robaczek. Przez określony czas on sobie tam żyje. I kiedy on zaatakuje przeciwnika, dużego potwora, epickiego potwora, lub będziemy mieli asystę lub zabójstwo, to wtedy automatycznie Malzahar wypuści kolejnego pajączka, tak? Będzie ich 2, 3, 4 lub więcej. Mi się zdaje, że nawet być może ich jest 5 z tego, co mi się zdaje. I w momencie, kiedy ten trzeci pająk wyjdzie, to wtedy one są wzmocnione i mają większy atak speed. Wtedy atakują jak dzika kuna po prostu. A jeżeli szybciej atakują, to też zadadzą one więcej obrażeń. I z tego teraz, co pamiętam z PBE, to jest mała improwizacja. One więcej biją, jeżeli miniony mają mało HP, bo to też jest na miniony. Jako priorytet obierają cele, na które nałożymy E, które działa jak działało, lub nałożymy na nie swoje ulti. Wtedy one biegną do tej osoby. Złowieszcze wizje E, następna umiejętność działa tak samo jak działało, tak? Czyli sobie tutaj rzucamy, mana nam się odmawia, jeżeli cel zostanie zabity i robaczki idą do tego celu właśnie, który jest oznaczony za pomocą E. I tutaj jest na końcu ulti, które działa Mniej więcej tak samo, tylko nie do końca. Jaka jest różnica? Już Wam tutaj mówię, że po pierwsze z ulti zostały usunięte obrażenia bazowe i trochę inna jest kalkulacja. Jeżeli dobrze pamiętacie, wcześniej jego plama, jeżeli ją wykastowaliście, to nie miała też obrażeń bazowych, tylko procentowo zabierała życie. I tutaj jakby ten system obrażeń z W, czyli procentowe zabieranie zdrowia, zarówno bazowo, czyli tam załóżmy 6% na sekundę, jak również przelicznik, że im mamy więcej AP, tym więcej procentowo zabieramy, został przesunięty na nasze ulti, tak? I widzicie? Plama po prostu kastuje się wokół tego celu, który jest unieruchomiony, automatycznie po prostu. I według mnie dzięki temu Malzahar będzie trochę lepszy w walce z tankami i powiedzmy jest trochę łatwiejszy, bo tak trzeba było tą plamę idealnie podłożyć i myślę, że łatwiej będzie po prostu nim się grało. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o rework Malzahara. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów na naszym kanale i odwiedzania portalu. Tam wszystko macie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.